Heaven.
Uhu! Skupiony jestem na tym live'ie, bo za pół godziny dwadzieścia siedem minut rozdaję, wiesz, także mam nadzieję, że szybko skończymy ten mecz. Dobra, siadło. Coś chociaż siadło. Okej. Okej, wychyl.
Come on. Come on. I saw that.
Kurde, no nie wychylił.
<laughs>
<laughs> Jeszcze tego zabił.
I'm angry.
Mogę cię ugościć, jeść do kości i tak w kółko.
Gosha was like a designer who collabed with Yeezy.
Pokaż Dragon Lorkę. Prezydent, prezydent, prezydent Buźka.
Pushka or Gosha?
Jo.
Dragon Lore! Dragon Lore! Blue, you are doing shit.
Dragoror! Dragoror!
Oh, you did.
<laughs> Mam ją, mam ją, mam ją. Ej, dobra.
Where is the Dragon Lore? You need Dragon Lore.
Patrzcie to.
I need Dragon Lore. Give me. Oh shit.
Dragoror! Zjedzmy razem Prince Polo, moi kochani! Jeśli chciałbyś pozbyć się swoich starych skinów i zamienić je na nowe, to Pirate Swap zdecydowanie może ci się przydać. Jeżeli zalogujesz się na stronę z pierwszej linijki opisu lub użyjesz mojego kodu bulion, to otrzymasz bonus plus trzydzieści pięć procent przy doładowaniu. Czyli na przykład, jeżeli doładujesz sobie sto dolarów, to finalnie otrzymasz aż sto trzydzieści pięć dolarów. Wymiana skinów jest banalnie prosta. Zwyczajnie zaznaczamy skiny, które chcemy wymienić, a jeżeli brakuje nam pieniędzy do jakiejś kwoty, możemy doładować swoje saldo, dzięki czemu aktywuje nam się bonus plus trzydzieści pięć procent do danej transakcji. Następnie klikamy potwierdź i teraz właściwie cała magia dzieje się sama. Potwierdzamy jedynie trade i cieszymy się nowym skinem. Ale jest to mega śmiesznie, szkoda, że kończy się ten mecz.
Oh, oh, I didn't realize it.
Ale siadają mecz bagi.
Oh my god, I have blue gem in my.
dwudziesta druga szesnaście, dobra, szybko dołączajcie do, do giveawaya na Discordzie, kto jeszcze nie dołączył.
I was, I was. Uh,
Moi kochani, zapraszam. Obiegam do góry.
get fucked by a horse and survive, bro. If you survive getting fucked by a horse, huge respect.
Jo.
O nie. Okej.
Please, can I have Dragon Lore? Can I have Dragon Lore, please? Please. Can I Dragon for one sec for screenshot, please? Screenshot, please.
Wait, wait, wait. Oh. Ah, man. Okay, here, there you go.
Dobra, wygraliśmy.
Chodź tu świnko, chodź tu świnko, chodź tu świnko. Chodź, chodź tu świnko.
Almost hit that eighty-four brick.
Dawaj, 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 dawaj to, dawaj to.
B, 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 B.
Yeah, my god. Heaven.
No, witam.
Witam, witam. Dziku, jak się czujesz z tym, że jesteś zwycięzcą tutaj e, turnieju e, żulionerzy? <laughs>
<laughs>
Jestem w ciężkim szoku.
Ja mu mówię, wbijaj.
<laughs> Zawdzięczam to Wyzyrowi.
Mówię, wbijaj, może wygrasz.
Czyli Wezyr, Wezyr, twój ziomek powiedział, ej, dołącz, tak?
Tak było.
Musisz mu coś,
No, mówię, no.
Tak, tak było.
obiad mu musisz jakiś postawić za to, nie? E, Dziku, Wezyrowi.
Będzie chyba pewnie część kostki. No podział.
No część kostki, no.
<laughs> Nieźle.
Coś tam da.
Wyślij mi twój trading w takim razie, no i kosa ląduje. Ja odpaliłem nagrywanie, żeby było tak, że...
Gruba akcja. Nie robi.
Słuchajcie, no, Dziku dołączył jako ostatnia osoba i ja nawet powiedziałem coś takiego. Ej, a ciekawe, a ciekawe jakby wygrała osoba z ostatnim numerem.
Ja w szoku jestem.
I patrzcie, jak się trafiło. pięćset pięćdziesiąt sześć. Wyślij mi, możesz tu na, na D C, możesz mi wysłać, ja napiszę tutaj do ciebie jakąś wiadomość.
Ci wysyłam. Masz na P W.
Dobra, dobra. Fajnie, że w ogóle wszedłeś na, na Discord.
Czekaj, czekaj. Dobrze ci wysłałem?
Dobra, to jesteś ty.
Dobrze ci wysłałem, tak.
Dzik Skins i tak dalej.
Tam.
Tak, tak, tak.
To jest jak...
Ej, ktoś już mi dał propozycję, że niby do jednej osoby. Patrzcie, już jakiś skamer, kurczę pieprzony. Czekaj, ja to zobaczę.
Nie, nie, to są...
Ja to muszę zobaczyć. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ludzie tacy są. Ja zaraz zobaczę, zaraz będzie blok blokada, kto mi takie coś zaproponował. O, czekajcie, o, o. Ruletek, co ty? Blokada.
Normalnie ręce aż mi się drżą. <laughs>
<laughs>
Nie się Letek chce ska- oskamować.
Tak, ruletek blokuje ciebie. Nie robi się tak. Nie robi się tak, mordo.
Nieładnie.
Tak, także tutaj odrzucamy. I tutaj to jeszcze raz. Przedmioty użytkownika Dzik Skins. Zobaczmy, co ty masz w ekwipunku w ogóle. Ej, dobra. Y, jedynie logo bym zmienił oczywiście tutaj. Na C S G O Skins.
No, to takie tymczasowe.
A ty z Zielonej Góry jesteś. Dobra, okej.
No, niedaleko.
Ekwipunek. Co my tu mamy z takich najlepszych itemków? Dobra, sto cztery złote, tutaj emeczka bardzo ładna. U S P I K. Emeczka kolejna. pięć siedem, kałach, kałach. No kurde, no.
Coś mam.
Kosy nie masz. Kosy nie masz.
No nie ma, nie ma.
Poprzednią kosę wygrał y, gościu, który miał wajsy, nie? Także ludzie oczywiście na czacie spruta, że u, taki bogaty gościu, a, <laughs> a wygrał, nie? A tutaj w takim razie koska dla ciebie jak najbardziej się należy w takim razie. Kurczę, to wszystko się tutaj kameruje cały czas. Kameruje się, kameruje się. Dobra. Cyk. Dobrze to wysyłam. Zobaczymy, czy nie mam żadnego, jak to się nazywa. Yy, Apiskama. Na pewno to jesteś ty. Jeszcze sprawdzam. dwudziesty pierwszy level Steam.
Tak.
Dobra.
Tam ma dwudziesty pierwszy.
Nagrywa się. Uwaga.
Ale jaja.
Dzik. Dobra.
Dziku w szoku, ja też w szoku.
Tutaj.
W szoku, nawet nie wiem co mówić.
Uwaga. Uwaga.
Ale umowa stoi, nie?
Dowód, że jest wysyłane. Cyk. Poszło. Poszło, także zobacz, czy jest.
Zo-
Doszło.
Zobacz, czy doszło. Doszło?
Bulion to będzie odcinek na YouTube?
No czekaj, już ci mówię, doszło, jest.
Tak, tak będzie odcinek.
To mu, to mu wyślę to na P W.
Już przyjmuję ofertę.
Niech se zobaczy.
Dobra. Przyjmij se, stary.
Przyjęte. Przyjęte.
No i kurde, gratulacje w takim razie do kosa o wartości, no prawie na ten moment cztery tysiące złotych wylądowała do dzika. Także piękne gratulacje. No i tak oczywiście to wszystko będzie cofnięte, żeby tutaj wiadomo, po to był ten update, żeby to cofnąć, także jutro oczywiście już...
Nie no, pewnie, że tak.
<laughs> Jutro już kosy nie będzie. <laughs> Tak, kocham Valve, dzięki temu można robić takie konkursy. Oh yeah. Dobra, a koskę jeszcze tylko powiem, że koskę Shadow Daggersy, które też były do wygrania na Discordzie tutaj moim, to do Feziaka polądowały.
A tu masz na potwierdzenie, jak chcesz, możesz pokazać.
Czekaj sekundkę. Yy, tutaj Fe Feziak wygrał, ludzie się spruli, bo Feziak miał wajsy, także do bogatego człowieka poleciała poprzednia kosa, a tutaj do dzika, który, dzik, który nie miał wcześniej żadnej kosy, to jego pierwsza kosa, także git otrzymane, także jest tutaj dowód. No i kurde, stary, do, do, gratulacje, do gratulacje. Do... <laughs> Ale szczerze mówiąc, ja miałem takiego mindfucka, że koniec, nie? Przez, jak, jak to się wylosowało, że akurat trafił się ten ostatni numerek. No. Ale no co?
Znaczy my, my nawet nie uwierzyliśmy na początku. <laughs> Zobaczyliśmy ten numer.
Także to już by było tyle, ale oczywiście, moi drodzy, zapraszam na naszego Discorda Czajniki Buliona, ponieważ tam giveawaye odbywają się praktycznie non-stop co miesiąc, więc proszę się nie martwić, jeżeli w tym giveawayu nie udało ci się wygrać. Teraz giveaway rozpoczął świstu, potem za kolejny miesiąc znowu ja zaczynam z coś grubego, więc y, dołączajcie do Czajników Buliona, y, trzecia linijka opisu i pozdrawiam.